Dzień dobry, witam Was serdecznie w czytaniu partnersko-miłosnym dla osób spod znaku bliźniąt na miesiąc listopad. To czytanie nie będzie rezonować z każdym, to jest zupełnie naturalne. Polecam sprawdzić cały swój horoskop urodzeniowy i zobaczyć na czytania dla znaku Wenus, Księżyc. Wbrew pozorom te aspekty mogą bardziej rezonować z racji tego, że chodzi o emocje i psychikę. A jak to zrobić? Pod spodem zostawiam Wam instrukcję. Jeżeli ktoś jest zainteresowany rozkładem prywatnym, zapraszam do kontaktu drogą mailową. Adres znajdziecie w opisie. No dobra, to ja rozpoczynam. Po lewej stronie Wy, po prawej Wasze osoby. Warto popracować tutaj nad komunikacją, sposobem wyrażania swoich potrzeb emocjonalnych. Dobrze, to nie musi mieć nic wspólnego z tym, co za moment nam się pojawi. Ok, co Wasza osoba myśli, co ma w głowie? Rycerz mieczy, bliźnięta. Chociaż czekajcie, to może być w tej talii król mieczy. Dojdziemy do tego, to wodnik. Co w sercu tejże osoby, co ta osoba czuje? Dziesięć kielichów. Zamiary tejże osoby wobec Was. Eee... Król albo rycerz kielichów. Ja za momencik do tego dojdę, bo nie pamiętam teraz. Sprawdzimy to. Skorpion bądź ryby. Co ta osoba wnosi w tę relację? Cztery denary. Powiem Wam tak, ta osoba szuka poczucia bezpieczeństwa i znajduje to z Wami. I z tego głównie powodu tutaj chce z Wami w relacji być. Intencja tejże osoby wobec Was. Koło fortuny. No zobaczymy. Dobra, co Wy macie w głowie, drogie bliźnięta? Co Wy myślicie? Pięć mieczy. Porażka. Hmm. Co Wy czujecie tutaj do tej osoby? Czwórka mieczy, pauza, przerwa, dystans. Wasze zamiary w stosunku do tej osoby. Wieża. No uff, tutaj po waszej stronie to nie działa. Tak jakby zdajecie sobie sprawę z piątką mieczy, to jednak nie to. Wieża, nie mam podstawy do budowania czegoś. Chyba chcecie to przerwać. Skorpion się zarysował. Co wy wnosicie w tę relację? Sześć kielichów. No to jest ewidentnie w tej talii energia seksualna, umówmy się, przyjemność. Ale to jest też sentyment. No też jakby sprawy przeszłości tutaj w waszym odczuciu mogą stać między wami. Wasze intencje? Osiem denarów. Może chcecie się skupić teraz na pracy, może związek nie jest waszym priorytetem, ale ta ósemka denarów mi tak mówi, ja się chcę przyjrzeć, co za tym faktycznie stoi, za tym wszystkim, nie? Ja muszę cię rozgryźć, bardziej na tej zasadzie. Gdzie to jest problem? Dziewięć było brak gotowości jednej ze stron, być może obu ze stron do budowania czegoś, bo dziewiątka buław pokazuje, że nie jesteśmy gotowi, że gdzieś tam utknęliśmy w czymś niekorzystnym. Co jest mocną stroną waszej relacji?
Pięć denarów. Wy jesteście dla siebie wsparciem. Być może oboje pojawiliście się w swoim życiu w trudnym czasie. Może ktoś był właśnie po rozstaniu, może miał problemy zdrowotne. Bo tak jakby problem was scalił, nie? I dajemy sobie poczucie bezpieczeństwa. No dobrze, co jest słabą stroną tej relacji, to czyli to, o co ta relacja może się potencjalnie rozbić. dziesięć denarów. Kwestie pracy, rodziny, mezalians, e, tradycja, wierzenia. E, być może pieniądze, być może praca faktycznie, ale i wartości, na przykład rodzinne. Sprawiedliwość w tle. Nie wiem, czy to nie jest związek kalkulowany. Zobaczymy. Łyk wody i zaczynamy dopytywać. Aha, jeszcze chcę się upewnić, czy to jest król, czy to jest rycerz. Nie, to są, to jest król. Dobra, czyli macie króla mieczy, króla kielichów, więc tutaj jakby to jest przemyślane, to jest bardzo dojrzałe ze strony partnera, tak? Bo to jest po stronie partnera. Po waszej stronie no nie widzę, tutaj jest taka destabilizacja mocna, sprawdzimy. Król mieczy w głowie tejże osoby. Ta osoba wie, po co tu przyszła. Król mieczy jest dojrzały, świadomy, konkretny, rozumie, po przejściach. Dwójka kielichów. Ta osoba może być po przejściach, może być po jakiejś relacji, która no niekoniecznie była fajna. W sercu tejże osoby jest dziesiątka kielichów, jest as kielichów, czyli uważam, że ta osoba odnajduje przy Was to, czego jej brakowało. Poczucie bezpieczeństwa, wsparcie. W zamiarach kielichów, czyli chcę Wam to zwrócić. To nie jest tak, że tylko bierze, chcę Wam też to zaoferować. Jest sześć kielichów, no bardzo, bardzo zakochana to, może zakochana to jest złe słowo, bo takie miłostki mi się często pokazują w rycerzu kielichów, w parze kielichów czy w buławach. Ja tutaj nie mam uniesienia, to jest bardzo głębokie i dojrzałe. Ta osoba bardzo Was ceni i chce być dla Was takim samym wsparciem. To tutaj naprawdę nie mam się czego przyczepić. To, co ta osoba wnosi, czwórka denarów i mag, czyli ta osoba chce z Wami budować jakieś podstawy. Razem jesteśmy silniejsi, działajmy, chcę Ciebie wspierać, Ty mnie. W intencjach jest koło fortuny i jest siódemka kielichów. I teraz tak, um, te intencje są takie, hmm, bo wiecie co, koło fortuny z siódemką kielichów pokazuje mi, że my chcemy wierzyć, że coś jest takie wyjątkowe, że my nadajemy temu też wiele sensu. Ja mam wrażenie, że Wy jednak tego sensu w tym nie widzicie. Bo jest piątka mieczy, czyli my mamy w ogóle mylne jakieś przypuszczenia na temat tej osoby. Dwójka buław. To tak jakby dwójka buław, piątka mieczy, że ja nie sądzę, że warto w to wchodzić na tej zasadzie, że tutaj straty przewyższą zyski. Z jakiegoś powodu możecie tak myśleć. Czwórka mieczy w waszym sercu jest dziewięć mieczy, więc ta relacja, która generuje jakiś stres, jakiś dystans. Może wy nie jesteście uleczeni po poprzedniej relacji. Ja to biorę pod uwagę z racji tej dziewiątki buław, bo jakby bliskość generuje u was stres. Ta czwórka mieczy zostawia, że tak powiem, dużą przestrzeń, duży dystans. To, co wnosicie, to wieża, czyli zburzmy wszystko, co postawili. No jest wieża, no tutaj skorpion dwukrotnie, ale to jest taka bardzo destrukcyjna energia, więc ja nie wiem, czy wy też nie sabotujecie troszkę tego, co ta osoba wam może chcieć dać. Szóstka kielichów, to co wnosicie, osiem buław.
Wy chyba mówicie o tym, jak przeszłość tutaj Was afektuje w pewien sposób, bo tu są rozmowy szczere o tym, że coś na mnie wpływa z przeszłości być może. Natomiast gdyby spojrzeć dosłownie na tę kartę szóstki kielichów, to wygląda na to, że Wy jakby dajecie znać tej osobie, że przyjemności razem tak, ale życie wspólne nie bardzo. Intencja osiem denarów, czyli ja się chcę albo skupić na pracy, albo tam mam jakieś problemy do przepracowania w pojedynkę, na przykład zdrowotne, może być i tak, albo właśnie chcę się przyjrzeć tutaj bliżej Twoim zamiarom. Siedem mieczy, Wy nie ufacie tej osobie. Wy macie takie poczucie, że ja muszę się poprzyglądać, bo nie sądzę, że tutaj szczery jesteś, szczera. Uważam, że to jest wynikiem Waszych poprzednich relacji, czy być może relacji nawet z dzieciństwa, gdzie Wasze zaufanie do ludzi po prostu zginęło. <laughs> I teraz jakby, no niestety bardzo podejrzliwi jesteście wobec tej osoby, nie sądzicie, że ma dobre zamiary wobec Was, bardzo ostrożni, zdystansowani. Ta osoba nie ma złych zamiarów, umówmy się. Może faktycznie jest to osóbka, która lubi nadawać wiele sensu wszystkiemu i tak pewne rzeczy wyolbrzymiać, szczególnie to dobre, ale no to jest szczere. Piątka denarów, to co Was łączy. Sześć denarów, Wy możecie być dla siebie fantastycznym wsparciem. Ta osoba może Wam pomóc na nowo zaufać ludziom, Wy możecie pomóc jej trochę zejść na ziemię, bo tutaj jakby mm, mamy osobę bardzo podejrzliwą, yy, nieufną, zdystansowaną, sceptyczną. Mamy zdarzenie takiej osoby z kimś, kto żyje cukierkowym światem, tylko miłość, wspaniałość, rodzina, zaufanie, bliskość, jedność, nie? Więc rozumiecie, tutaj możecie się od siebie wiele nauczyć. Problem dziesięć denarów jest król denarów. Staje między Wami praca, ojciec, może były mąż, może pieniądze, może mezalians, może ktoś tu jest z wysokich stref, druga osoba nie. Mam tutaj coś takiego między Wami. Być może praca faktycznie. Problem w tym momencie to jest dziewięć buław. Jest karta gwiazdy, czyli ktoś nie jest gotowy, ktoś nie umie docenić tego, co się nam tutaj przydarzyło. To nie jest dla kogoś odpowiedni czas, bo karta gwiazdy mówi, że my nawet nie zauważymy tej szansy, bo to nie jesteśmy w tym miejscu w życiu, żeby to zauważyć. Może później, może kiedyś. Teraz ciężko. No ale po to też robimy te czytania, żeby przejrzeć trochę drugą stronę, może to Wam pozwoli coś przepracować. Teraz tak, dziesięć denarów i król denarów. O co się też możecie rozbić? No to już jest taka, wiecie, rodzina tradycyjna, może Was to podzieli, no nie wiem, no musicie zauważyć, gdzie tam Wasze wartości leżą. Ja natomiast zobaczę teraz, czego możecie się spodziewać po tej osobie w najbliższym czasie. Byk tutaj się niezbyt korzystnie zarysował, wodnik również niezbyt korzystnie. Mam bliźnięta, mam pannę, to jest ok tutaj. Mam tego skorpiona. No dobra, zobaczmy zatem, czego możecie się spodziewać po tej osobie w listopadzie. Dwójka mieczy, niejasności, niepewności. Tutaj to jest karta pokój, spokój, czyli ja staram się być ok z tym, że nie wiem, tak? Na przykład nie wiem, czy chcesz ze mną być. Jest karta śmierci, to jest ten skorpion ponownie. Jest głupiec, baran.
I jest umiarkowanie. Powiem Wam tak, uważam, że ta osoba jest jakby w stanie poczekać. Tutaj strzelec się jeszcze zarysował na Was, bo dwójka mieczy to jest takie, okej, ja nie mam od Ciebie jasnej odpowiedzi i dwójka mieczy, staram się być z tym okej. Jest siedem denarów, czyli ja poczekam na Ciebie. Karta śmierci to jest proces, my musimy do pewnych rzeczy dojrzeć i jest pustelnik, więc ta osoba jest w stanie zaczekać na Was, bo uważa, że ta relacja jest wartościowa, no dopóki sobie tam nie poukładacie tych swoich spraw. Karta głupca jednak pokazuje, że w drugiej połowie już tutaj będą jakieś propozycje, one nie są zbytnio zobowiązujące. Paź buław, głupiec, czyli to jest takie, chodź wyjdziemy do kina, chodź wyjdziemy na randkę, chodź zrobimy coś spontanicznego. Nie jest to poważne, nie jest to zobowiązujące. Karta umiarkowania pokazuje dystans ze strony tej osoby, as buław, czyli tak jakby widujemy się tu i teraz, nie myślimy o przeszłości. Uważam, że tej osobie zależy, uważam, że jest wartościowa, uważam, że możecie naprawdę wiele fajnych rzeczy w swoje życie wzajemnie wnieść. Nie jesteście gotowi? Ta osoba jest w stanie poczekać, będzie Wam proponować różne wypady, wyjścia. To faktycznie nie jest obowiązujące. Może warto się tak trochę dotrzeć, trochę poznać, może gdzieś spotkacie się w połowie drogi. Ja Wam tego życzę, bo wydaje mi się, że gdzieś tam coś fajnego mogłoby się między Wami wydarzyć. No to tyle. Dzięki za wysłuchanie i pozdrawiam.